Restauracja lśniła delikatnym światłem rozciągniętym wzdłuż odsłoniętych ceglanych ścian, a na każdym stole migotały świece. Było to miejsce, które kojarzyło się ze specjalnymi okazjami i pierwszymi wrażeniami. Amanda Fletcher stała przy wejściu po raz trzeci, wygładzając swój jasno-niebieski sweter, czując się zupełnie nie na miejscu. W wieku 34 lat nie była na randce od 4 lat. Nie od czasu śmierci jej męża Michaela w wypadku samochodowym, który wywrócił jej świat do góry nogami. Ledwo sobie radziła, pracując jako księgowa w małej firmie księgowej i samotnie wychowując bliźniaczki. To jej przyjaciółka Rachel zasugerowała randkę w ciemno, nalegając, że Amanda musi zacząć znów żyć, a nie tylko przetrwać. On jest miły, Amanda, odnosi sukcesy, jest uprzejmy i wie, że masz dzieci, wszystko będzie dobrze. Ale stojąc tutaj, Amanda nie była tego taka pewna. Jej ręce lekko drżały, gdy ściskała małą torebkę. Opiekunka miała przyjść o 18:00. Była już 18:30, a Amanda dzwoniła 3 razy. Bez odpowiedzi. Mamusiu, jestem głodna, powiedziała jedna z bliźniaczek, szarpiąc jej kwiecistą spódnicę. Lily i Grace miały 5 lat. Były identycznymi bliźniaczkami o brązowych, kręconych włosach i piwnych oczach ojca. Stały teraz po obu stronach Amandy. Lily trzymała małą pomarańczową zabawkę w kształcie lisa. Grace miała na sobie tęczowy plecak, który uparcie zabierała ze sobą wszędzie. Wiem, kochane. Jeszcze chwilę. Głos Amandy był napięty ze stresu. Próbowała zadzwonić do Rachel. Próbowała zadzwonić do awaryjnej opiekunki. Próbowała wszystkiego, ale była w restauracji, gdzie miała spotkać się z kimś o imieniu David Preston, a miała ze sobą 2 córki. Może powinna po prostu wyjść, wysłać SMS-a z przeprosinami, wrócić do domu, zamówić pizzę i zapomnieć o całej sprawie. Randki były dla ludzi, których życie było proste, których serca nie były złamane, którzy nie mieli 5-letnich bliźniaków zależnych od nich we wszystkim. Ale zanim zdążyła podjąć decyzję, podszedł do niej mężczyzna. Był wysoki, prawdopodobnie po 30, miał ciemne włosy i łatwy uśmiech. Miał na sobie ciemno-niebieską koszulkę polo i dżinsy, a w jego oczach było coś ciepłego, co natychmiast uspokoiło Amandę, nawet pomimo jej paniki. Amanda? Zapytał. Tak, a ty musisz być David. Bardzo przepraszam. Ja... Wskazała bezradnie na swoje córki. Moja opiekunka nie przyszła, próbowałam znaleźć kogoś innego, ale nie udało mi się. Powinnam była do ciebie zadzwonić, ale miałam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. A teraz słowa wypadały z jej ust w przypływie zakłopotania.
Dlaczego przyprowadziłaś tu swoje dzieci? Amanda szepnęła, a jej głos lekko się załamał. Już wyobrażała sobie jego rozczarowanie, jego wymówki, żeby wcześniej wyjść. Właśnie dlatego nie umawiała się na randki. Jej życie było skomplikowane, chaotyczne, pełne realiów, które odstraszały potencjalnych partnerów. Ale reakcja Davida ją zaskoczyła. Uśmiechnął się, szczerym uśmiechem, który zmarszczył kąciki jego oczu i uklęknął, aby znaleźć się na wysokości dziewczynki. Cześć, jestem David. Jak macie na imię? Jestem Lily, powiedziała bliźniaczka trzymająca lisa. A to moja siostra Grace. Jesteśmy bliźniaczkami, ale nie jesteśmy identyczne, bo ja lubię pomarańcze, a ona tęczę i jestem starsza, dodała Grace. O 4 minuty? David roześmiał się ciepłym, szczerym śmiechem. 4 minuty to bardzo ważne, a ja lubię zarówno pomarańcze, jak i tęcze, więc myślę, że świetnie się dogadamy. Wstał i spojrzał na Amandę z życzliwością. Cieszę się, że tu są. Co? Cieszę się. Powtórzył. Wiem, że nie tak to planowałaś, ale Rachel powiedziała mi, że masz bliźniaczki. Powiedziała mi, że martwisz się ponownym randkowaniem, ponieważ twoje życie jest skomplikowane. Moim zdaniem twoje córki są częścią twojego życia. Spotkanie z nimi nie jest komplikacją. To po prostu spotkanie z tobą. Prawdziwą tobą. Amanda poczuła łzy w oczach. Ale to pierwsza randka. Powinna być inna, idealna, jak w filmie. David potrząsnął głową. Byłem na wielu takich randkach. Są w porządku, ale nie są prawdziwe. A to? Wskazał na bliźniaczki, które teraz oglądały świece na pobliskim stole. To jest prawdziwe. A prawdziwe jest lepsze. Naprawdę nie masz nic przeciwko? Naprawdę nie mam nic przeciwko. Muszę ci coś wyznać. Wyciągnął telefon i wysłał krótką wiadomość. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, ale podejmuję tutaj decyzję wykonawczą. Zanim Amanda zdążyła zapytać, co ma na myśli, przez restaurację przebiegły dwie małe dziewczynki, a za nimi starsza kobieta, która wyglądała na rozbawioną i nieco zirytowaną. Tatusiu! Zawołały zgodnie. David złapał je obie, po jednej na każdym ramieniu i uśmiechnął się do zszokowanej Amandy. Amanda, poznaj moje córki. To Sophie i Emma. One też mają 5 lat i też są bliźniaczkami. A to moja mama, Patricia, która miała dziś wieczorem opiekować się dziewczynkami, ale zgodziła się, żebym zabrał je ze sobą. Ty też masz bliźniaki? Głos Amandy był słaby.
Tak. Moja żona zmarła 3 lata temu. Właściwie to z powodu komplikacji przy porodzie. Nigdy nie zobaczyła, jak dorastają. W jego głosie było słychać dawny ból, ale też spokój. Od tamtej pory sam je wychowuję. No, z dużą pomocą mojej mamy. Patricia uśmiechnęła się do Amandy. Kiedy napisał do mnie o tej sytuacji, pomyślałam, czemu nie? Zobaczmy, czy te dziewczynki się dogadają. Życie jest zbyt krótkie, żeby udawać. Amanda spojrzała na Davida, na jego córki, które właśnie przedstawiały się Lily i Grace, na 4 dziewczynki, które wydawały się rozmawiać jednocześnie o zabawkach, ulubionych kolorach i tym, czy 5 lat to za dużo, żeby wierzyć w wróżki. Nie wiem, co powiedzieć. Powiedz, że zostaniesz, powiedział po prostu David. Powiedz, że zjemy razem kolację, wszyscy razem i zobaczymy, co się stanie. Bez presji, bez oczekiwań, po prostu dwie rodziny jedzące razem posiłek. Kelnerka, która obserwowała tę wymianę zdań z uśmiechem, podeszła do nich. Mogę przenieść państwa do większego stolika. Mamy ładną lożę z tyłu, która powinna pomieścić wszystkich wygodnie. I tak w wyniku wydarzeń, których Amanda nigdy nie mogła przewidzieć, znalazła się w przytulnej loży, a David siedział naprzeciwko niej. 4 pięcioletnie dziewczynki wcisnęły się pośrodku, a Patricia na końcu zamawiała napoje dla wszystkich i traktowała chaos z spokojem doświadczonej babci. Muszę powiedzieć, powiedziała Patricia, gdy opadło początkowe podekscytowanie. Kiedy David powiedział mi, że idzie na randkę w ciemno z samotną matką bliźniaków, pomyślałam, w końcu ktoś, kto naprawdę może zrozumieć jego życie. Rachel powiedziała mi to samo, przyznała Amanda. Powiedziała, że David zrozumie, jak to jest być samotnym rodzicem. Po prostu nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo. Rachel jest moją asystentką administracyjną, wyjaśnił David. Ona i twoja Rachel są starymi przyjaciółkami z koledżu. Planowały to od miesięcy. Najwyraźniej planowały to właściwe słowo, powiedziała Amanda. Ale teraz się uśmiechała. Kolacja nie przypominała żadnej pierwszej randki, jaką Amanda kiedykolwiek miała. Dziewczynki od razu się zaprzyjaźniły, jak to często bywa w przypadku pięciolatek, odkrywając, że wszystkie uwielbiają ten sam film animowany, ten sam plac zabaw i tak dalej. Zgodnie ze złożoną logiką Grace, bycie bliźniakami sprawiało, że wszystkie były w zasadzie kuzynkami. To nie działa w ten sposób, powiedziała Sophie. Poważnie, jest, jeśli tak powiemy, odparła Lily. Ponieważ tworzymy klub i wszyscy są zaproszeni.
David i Amanda rozmawiali w przerwach między pomaganiem dziewczynkom w krojeniu jedzenia, wycieraniem rozlanych płynów i negocjowaniem, kto dostanie kredkę w jakim kolorze z zestawu dla dzieci. Czym się zajmujesz? Zapytała Amanda. Rachel nie udzieliła jednoznacznej odpowiedzi. Prowadzę firmę technologiczną, powiedział David. Zajmuję się głównie tworzeniem oprogramowania dla systemów opieki zdrowotnej. Brzmi to bardziej imponująco niż jest w rzeczywistości. Przeważnie spędzam dni na spotkaniach i dbam o to, aby nasz zespół miał wszystko, czego potrzebuje, aby odnieść sukces. Dla mnie brzmi to bardzo imponująco. Ja jestem tylko księgową w małej firmie. David uniósł brew. Czy masz pojęcie, jak cenni są dobrzy księgowi? Bez nich moja firma upadłaby. Liczby są językiem biznesu. Ty posługujesz się nim płynnie. Amanda poczuła, że rumieni się. Nigdy nie myślałam o tym w ten sposób. Powinnaś. Z tego, co powiedziała mi Rachel, zarządzasz również budżetem domowym, który przyprawiłby większość ludzi o zawrót głowy. Śledzisz wszystko, czego potrzebują dwoje dorastających dzieci i jakoś sprawiasz, że wszystko działa. To nie jest tylko księgowość. To sztuka. Rozmawiali ostrożnie o swoich stratach, tak jak robią to ludzie, dzieląc się starymi ranami, które już się zagoiły, ale nadal czasami bolą. Żona Davida była jego szkolną miłością. Przez lata starali się o dzieci. Kiedy w końcu zaszła w ciążę z bliźniakami, byli w siódmym niebie. Ciąża była trudna, powiedział cicho David. Ale lekarz powiedział, że wszystko będzie dobrze. A potem podczas porodu pojawiły się komplikacje, skrzepy krwi. Kiedy zorientowali się, co się dzieje, było już za późno. Trzymała dziewczynki tylko przez chwilę, a potem odeszła. Tak mi przykro, powiedziała Amanda. Przez długi czas byłam zła na lekarzy, na Boga, na niesprawiedliwość tego wszystkiego. Ale potem patrzyłam na Sophie i Emmę i myślałam o tym, jak bardzo Sara ich pragnęła. Pragnęła być matką. Najlepszym sposobem, w jaki mogłam ją uczcić, było bycie najlepszym ojcem, jakim tylko mogłem być. Mężczyzna opowiedział jej o Michaelu, o deszczowej nocy, pijanym kierowcy i telefonie, który zburzył jej świat. O miesiącach odrętwienia, które nastąpiły potem, o funkcjonowaniu dla dobra dziewczynki, o powolnym nauczaniu się ponownego oddychania.
Niektóre dni nadal są trudne, przyznała. Widzę coś, co mi go przypomina, albo dziewczynki mówią coś, co brzmi zupełnie jak on i wszystko znów staje się świeże. Ale większość dni jest teraz w porządku, zapytał delikatnie David. Większość dni jest w porządku, zgodziła się Amanda. Nie świetnie, nie okropnie, po prostu w porządku. I nauczyłam się, że w porządku jest wystarczająco, że nie trzeba być szczęśliwym w każdej chwili, aby żyć dobrze. To mądrość, wtrąciła Patricia. Słuchała, pilnując dziewczyn. Zbyt wiele osób uważa, że życie powinno być idealne. Nie jest. Ma być przeżywane, a wy dwoje to robicie, nawet gdy jest to trudne. Po kolacji wszyscy poszli do pobliskiego parku. Robiło się ciemno, ale plac zabaw był oświetlony, a wieczór był ciepły. Dziewczynki pobiegły przed siebie, już planując skomplikowane zabawy, które miały sens tylko dla nich. Amanda i David szli za nimi. Patricia podążała za nimi w bezpiecznej odległości, dając im przestrzeń. To może być najdziwniejsza pierwsza randka w historii, powiedziała Amanda. Prawdopodobnie, zgodził się David. Ale może to być również najlepsza randka, na jakiej kiedykolwiek byłam. Naprawdę? Naprawdę? Posłuchaj, próbowałam tradycyjnej drogi. Randki przy kolacji, podczas których oboje zachowywaliśmy się jak najlepiej i udawaliśmy. Nasze życie nie jest skomplikowane. Spotkania przy kawie, podczas których omijaliśmy fakt, że mam dzieci, a ona nie była pewna, czy chce umawiać się z kimś z takim bagażem. To wyczerpujące. To jest wyczerpujące, powiedziała Amanda. Dlatego przestałam próbować, dlatego przekonałem się, że dobrze mi jest samemu. Czy dobrze ci jest samemu? Amanda obserwowała Lily i Grace bawiące się z Sophie i Emmą, a ich śmiech rozbrzmiewał na całym placu zabaw. Radzę sobie, ale radzenie sobie to nie to samo, co bycie szczęśliwym. Obserwując dziewczynki dzisiaj wieczorem, widząc, jak bardzo są podekscytowane nowymi przyjaciółkami, przypomniało mi się, że być może pozbawiam je czegoś, będąc tak zamkniętym w sobie. Jesteś dla siebie zbyt surowy, powiedział David. Wykonujesz niesamowitą pracę. Każdy to widzi. Twoje dziewczynki są szczęśliwe, pewne siebie, dobrze przystosowane. To nie dzieje się przez przypadek. Twoje dziewczynki są takie same. Musisz robić coś dobrze. Staram się. Czasami czuję, że wszystko mi się nie udaje. Praca cierpi, ponieważ wychodzę wcześniej, żeby odebrać dzieci ze szkoły. Rodzicielstwo cierpi, ponieważ muszę pracować, żeby nas utrzymać. Ciągle żongluję i upuszczam piłki. Ale nadal żongluję, bo co innego mogę zrobić? Poddać się? To nie wchodzi w grę, kiedy masz dzieci, które są od ciebie zależne.
Stali w milczeniu, obserwując bawiące się dziewczynki, aż Patricia ogłosiła, że robi się zbyt późno, aby dzieci były na dworze. Pożegnania były chaotyczne, ponieważ dziewczynki nalegały, że muszą się natychmiast ponownie spotkać, że nawet jeden dzień oczekiwania to zbyt długo, że teraz są najlepszymi przyjaciółkami na zawsze. Może znowu spotkamy się w parku w ten weekend? Zaproponował David. W sobotę po południu, jeśli wszystkim się spodoba, możemy to zrobić regularnie. Myślę, że to wspaniały pomysł, powiedziała Amanda. Ona i David wymienili się numerami telefonów, podczas gdy Patricia pomagała zebrać wszystkie cztery dziewczynki. Kiedy Amanda zapinała Lily i Grace pasy w samochodzie, David ponownie podszedł do niej. Dziękuję, powiedział po prostu. Za co? Za to, że zostałeś. Za to, że nie uciekłeś, kiedy pojawiłem się z moimi dziećmi. Za to, że byłeś ze mną szczery. Wiem, że dzisiejszy wieczór prawdopodobnie nie był tym, czego się spodziewałeś. Był lepszy, powiedziała szczerze Amanda. Bardziej przerażający, bardziej chaotyczny, całkowicie nieprzewidywalny, ale lepszy. Szczera, tak jak powiedziałeś. Do dzisiejszego wieczoru nie wiedziałam, jak bardzo potrzebuję szczerości. Więc zrobimy to. Nie będziemy się spieszyć. Zobaczymy, jak się sprawy potoczą. Ale zrobimy to. Nie obiecuję, że nie będziemy się spieszyć. Z czwórką pięciolatków nie da się nie spieszyć. David się roześmiał. Słuszna uwaga. Spotkali się w tę sobotę i w następną sobotę. Dziewczynki stały się naprawdę nierozłączne, a Amanda i David zaczęli koordynować swoje harmonogramy, nie tylko pod kątem randek, ale także spotkań towarzyskich, urodzinowych przyjęć i wszystkich tych drobnych chwil, które składają się na życie młodych rodzin. Patricia również stała się stałym elementem ich życia, pomagając w opiece nad dziećmi, gdy Amanda i David mieli obowiązki zawodowe, ucząc wszystkie cztery dziewczynki pieczenia ciasteczek i stając się dla nich babcią, której brakowało córkom Amandy od czasu śmierci rodziców Michaela wiele lat temu. Nie zawsze było to łatwe. Bywały chwile, kiedy Amanda i David ponownie odczuwali smutek, kiedy brak ich zmarłych małżonków był dotkliwy i natychmiastowy. Koordynowanie harmonogramów, zarządzanie różnymi potrzebami i osobowościami czworga dzieci, łączenie rodzin bez utraty ich wyjątkowej tożsamości, wszystko to było logistycznym koszmarem. Ale były też chwile głębokiej radości. Pierwszy raz, kiedy dziewczynki nazwały się siostrami i nikt ich nie poprawił. Pierwszy raz, kiedy David został, aby przeczytać im bajkę na dobranoc i przeczytał ją wszystkim czterem, używając różnych głosów. Pierwszy raz, kiedy Amanda obudziła się i zdała sobie sprawę, że poprzedniego dnia nie tylko dała radę, ale była naprawdę szczęśliwa.
6 miesięcy po tej pierwszej chaotycznej kolacji David i Amanda znów byli w parku i obserwowali bawiące się dziewczynki. Patricia zabrała je wszystkie na lody, dając dorosłym rzadką chwilę sam na sam. Muszę ci coś powiedzieć, powiedział David. Serce Amandy zabiło mocniej. Dobrze, zakochuję się w tobie. Właściwie to myślę, że zakochałem się w tobie już tej pierwszej nocy, kiedy stałaś tam, przepraszając za przyprowadzenie dzieci i wyglądając na przerażoną, że cię odrzucę. Zakochałem się w twojej szczerości, w tym, jak bardzo kochasz te dziewczynki, w tym, jak wpuściłaś mnie i moje córki do swojego życia, mimo że cię to przerażało. David, pozwól mi dokończyć. Wiem, że to szybko. Wiem, że prawdopodobnie powinniśmy poczekać dłużej, być bardziej ostrożni. Ale wiem też, że życie jest krótkie i nieprzewidywalne. A kiedy znajdujesz coś prawdziwego, coś, czego warto się trzymać, nie pozwalasz temu odejść tylko dlatego, że nie wpisuje się to w jakiś arbitralny harmonogram. Ja też się w tobie zakochuję, powiedziała Amanda ze łzami w oczach. I masz rację. To szybko i prawdopodobnie zbyt wcześnie. Ale czuję też, że to całkowicie słuszne. Jakby tak właśnie miało być. Jakby Michael i Sara w jakiś sposób wiedzieli, że będziemy się potrzebować. Czasami o tym myślę, przyznał David. Czy byliby szczęśliwi z naszego powodu, czy to w porządku? Myślę, że tak. Michael zawsze powtarzał, że chce, żebym był szczęśliwy. Chciał, żeby dziewczynki miały pełne życie. Nie chciałby, żebyśmy na zawsze pogrążali się w żałobie. Sara miała takie samo podejście. Mówiła, że chce, żebym żyła pełnią życia, kochała z wielką miłością i nie traciła czasu na rzeczy, które nie mają znaczenia. David wziął Amandę za ręce. To ma znaczenie. Ty masz znaczenie. Te cztery dziewczynki, które bawią się razem i nazywają się siostrami, mają znaczenie. Tworzymy tu coś pięknego. Minął rok od pierwszej randki. David i Amanda pobrali się podczas skromnej ceremonii w tym samym parku, w którym spędzili tak wiele sobotnich popołudni. Wszystkie cztery dziewczynki były druhnami w dopasowanych sukienkach, które wybrały razem. Patricia pełniła funkcję urzędnika, uzyskując specjalnie na tę okazję święcenia online. W swoich ślubach Amanda mówiła o nieoczekiwanych błogosławieństwach, o tym, jak najgorszy dzień w jej życiu, utrata Michaela, ostatecznie doprowadził do tej chwili. Zawsze będę go kochać, powiedziała. I zawsze będę wdzięczna, że dał mi Lili i łaskę. Ale jestem również wdzięczna, że życie dało mi drugą szansę. Że wprowadziło Davida, Sophie i Emmę do naszego życia, że pokazało mi, że mogę znów kochać.
Przysięga Davida dotyczyła tego samego tematu. Sara zawsze będzie matką Sofii i Emmy i nic tego nie zmieni. Ale byłaby bardzo szczęśliwa, wiedząc, że mają teraz w swoim życiu Amandę. Że mają rodzinę, która jest większa i pełniejsza niż ja sam mógłbym im zapewnić. Amanda, nie zastąpiłaś nikogo. Zrobiłaś miejsce w swoim sercu dla nas wszystkich. W ten sposób pokazałaś mi, że serca są nieskończenie rozszerzalne. Kiedy po latach będziemy mieli odwagę, by znów pokochać, kiedy dziewczynki będą starsze i zapytają, jak poznali się ich rodzice, Amanda i David opowiedzą im o randce w ciemno, która przerodziła się w rodzinny obiad, o panice, chaosie i nieoczekiwanej radości, jaką to wszystko wywołało. Twoja mama szepnęła, dlaczego przyprowadziłeś tu swoje dzieci? I jakby to był koniec świata, powiedział David, uśmiechając się na wspomnienie. A twój tata się uśmiechnął, dodała Amanda, jakby to był początek czegoś wspaniałego. To było jedno i drugie, powiedzieli razem. Koniec jednej rzeczy i początek drugiej. Bo tak czasem wygląda miłość. Nie jest to idealna, uporządkowana historia, jaką sobie wyobrażamy, ale chaotyczna, piękna rzeczywistość dwóch złamanych ludzi, którzy postanawiają wspólnie się wyleczyć. Dzieci, które stają się siostrami dzięki miłości, a nie więzom krwi, rodzin, które tworzą się nie pomimo tragedii, ale dzięki sile, jaką nam ona daje. Amanda uważała, że jej życie jest zbyt skomplikowane, by umawiać się na randki, że jej dzieci są przeszkodą do pokonania, a nie błogosławieństwem, którym można się dzielić. David myślał tak samo, ale w tej restauracji z czterema pięcioletnimi dziewczynkami, zbyt dużym chaosem i zbyt małą ilością pozorów, oboje nauczyli się cennej lekcji. Właściwa osoba nie chce cię pomimo twoich komplikacji. Chce cię właśnie z ich powodu, ponieważ te komplikacje są częścią tego, co ukształtowało cię jako osobę. Ponieważ życie, które zbudowałeś z popiołów straty, jest czymś, do czego warto dołączyć. Dlaczego przyprowadziłaś tu swoje dzieci? Szepnęła Amanda, zawstydzona i przestraszona. David uśmiechnął się, ponieważ w tym momencie zrozumiał, że kobieta przed nim nie próbuje ukrywać swojego prawdziwego życia, ani udawać kogoś prostszego niż jest w rzeczywistości. Stała tam w całej swojej skomplikowanej, pięknej, chaotycznej rzeczywistości. I była dokładnie tym, czego szukał, nie wiedząc o tym. Czasami najlepsze historie miłosne nie zaczynają się od doskonałości. Zaczynają się od szczerości. Od dwóch osób, które są na tyle odważne, by pokazać sobie nawzajem swoje prawdziwe życie i powiedzieć: To jestem ja, cały ja. Czy to w porządku? A kiedy odpowiedź brzmi tak, kiedy ktoś patrzy na twój chaos, twoje komplikacje, twoje dzieci i twój smutek i mówi tak, to więcej niż w porządku. To jest dokładnie to, czego pragnę. Wtedy wiesz, że znalazłeś coś prawdziwego. Wtedy wiesz, że znalazłeś dom.